Przeczytam teraz skład gości. Z numer 1 Michał Kołek, z drugim Paweł Szczepiszczak, 3 Artur Lącierz, 4 Maciej Szczerba, 6 Marek Halczek, 7 Tomasz Kamiński, 8 Łukasz Grabowski, 70 Dzienis Kondrat, 71 Smulski Marek, 74 Mikielewicz Marcin, 75 Zarzecki Adam. Bardzo ładna akcja w wykonaniu Lowlanders Białystok. Odzyskali piłkę po onside kicku. Wróćmy jeszcze do zawodników Lowlanders Białystok. 77 Michałowski Benjamin, 80 Łogodziński Tomasz, 86 Kofer Craig, 87 Miłek Dawid, 88 Klimowicz Jakub, 92 Stercz Bartłomiej. Lowlanders zaczynają swój drive z 45 yardu i mają pierwszą próbę.
Nie ma tak selfie, nie? Tak gramy! Tylko zwycięstwo! Lowlanders, tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Lowlanders, tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Lowlanders, tylko zwycięstwo!
Piękny screen do Damiana Kołpaka. Zdobywa kolejne yardy. Zatrzymany został na 33 yardzie. Bardzo ładna akcja w wykonaniu zawodników Lowlanders Białystok. Teraz jest znowu pierwsza próba, kolejne 10 yardów. Zawodnicy Zagłębia Steelers powstrzymali.
Let's go, offense, let's go!
Jabari Harris zachował piłkę, zdobywa kolejne yardy. Proszę Państwa, mamy przyłożenie Lowlanders Białystok. Jabari Harris. Wielkie brawa. 6-0. Lowlanders Białystok wyszły na prowadzenie. Teraz mamy próbę podwyższenia.
Kopnięcie jest nieudane, ale wielkie gratulacje za zdobycie przyłożenia. Lowlanders Białystok, przypomnijmy, 6-0 z Zagłębiem Steelers Interpromex. Na boisku już są formacje specjalne. Lowlanders Białystok rozpocznie kick-offem. Steelers zostali zatrzymani na 25 yardzie.
No ja właśnie na niego spojrzałem i on tego, ja wiesz. Lowlanders! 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 Lowlanders!
Posypały się flagi na boisku.
Lowlanders!
Zaczekajmy, posłuchajmy sędziów, co się wydarzyło.
Lowlanders! Lowlanders!
Prawidłowa zmiana. Na boisku. 5 yardów kary.
Lowlanders! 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 Lowlanders!
Zawodnicy Zagłębia Steelers dokonali niewłaściwej zmiany, także zostali cofnięci o 5 yardów. Także mają pierwszą próbę i 15 yardów do przejścia.
Lowlanders! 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 Lowlanders!
Udało im się przebiec 5 yardów, także mają teraz drugą próbę i 10 yardów.
To był falstart drużyny ataku. Automatycznie 5 yardów kary.
Kwarta, numer 50 w drużynie ataku. 5 yardów kary, wciąż druga próba.
Dokładnie tak jak sędzia powiedział, mamy flagi na boisku, jest to falstart, 5 yardów kary, także znowu Steelersi mają 15 yardów do zdobycia pierwszej próby. Piękna akcja. Adaś Roszkowski, numer 48, powstrzymał zawodnika z numerem 84 z drużyny ataku ze Steelers. W tym momencie mamy trzecią próbę i prawdopodobnie jest 20 yardów do przejścia. Także bardzo ładna zagrywka Lowlanders Białystok.
Ale serce dobre, nie? Defense! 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 Defense!
Podanie jest niekompletne, automatycznie czwarta próba. Na boisko wchodzą formacje specjalne.
Żółto-czarne barwy ma, dzisiaj mecz wygrywa. Białostocki Lowlanders, kochana drużyna. Białostocki Lowlanders.
Piłka przerzucona, ale mimo wszystko piłka została kopnięta, także wylądowała mniej więcej na połowie boiska. Jakaś sytuacja sporna, poczekajmy na werdykt sędziów.
Zbyt wczesny gwizdek, drużyna gości wybrała pierwszą próbę w miejscu trzymania akcji, pierwsza próba Lowlanders.
Lowlanders zaczynają ze swojego 47 yardu. Jednak zawodnicy Zagłębia Steelers szybko powstrzymali. Bardzo piękna akcja w wykonaniu Lowlanders Białystok, jednak nie udało się złapać piłki przez zawodnika z numerem 7. Na boisku znalazła się flaga.
Offside, numer 51 w drużynie obrony, 10 yardów kary, wciąż druga próba.
Bardzo ładna akcja Damiana Kołpaka z numerem 5. Nie udało się zdobyć pierwszej próby, także mamy trzecią próbę i yard prawdopodobnie. Sędziowie pokazują, że mamy pierwszą próbę. Także pierwsza próba i 10 yardów.
Bardzo ładna akcja. Prawdopodobnie kolejna pierwsza próba. Zdobyte 13 yardów. Pierwsza próba, znowu 10 yardów do przejścia. <laughs> Mamy kolejną pierwszą próbę. Lowlanders Białystok jest na 16 yardzie drużyny Zagłębia Steelers. Bardzo ładny drive.
Jesteście lepsi! Lowlanders, jesteście lepsi! Jesteście lepsi! Lowlanders, jesteście lepsi! Jesteście lepsi! Lowlanders, jesteście lepsi! Jesteście lepsi! Lowlanders, jesteście lepsi!
Piękna akcja. Lowlanders Białystok. Mamy punkty. Także na tablicy wyników widzimy 12-0. A przyłożenie zdobył Jvonte Blackmon z numerem 7. Wielkie brawa dla tego zawodnika.
Wygra Lowlanders! Lowlanders Białystok! Oni to wygrają!
Teraz mamy próbę podwyższenia za jeden punkt. Wcześniej się to nie udało. Teraz Artur Zalewski z numerem 10 jest bezbłędny. Także kolejny punkcik na koncie Lowlanders Białystok. I wynik w tym momencie wygląda 13-0.
Bo kto najlepszych kibiców ma? Lowlanders, Białystok, a reszta nich hu. Bo kto najlepszych kibiców ma? Lowlanders, Białystok, a reszta nich hu. Wódka! Gdzie? Piwo! Gdzie? Ten kto pije! Dobrze wie! Białystok! Lowlanders! Białostocki! Lowlanders! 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 Lowlanders!
Zagłębie Steelers zostało powstrzymane na swoim 25. yardzie i zaczynają swoją akcję ofensywną. Piękne interception wykonania Tomasza Żukowskiego z powrót na touchdown. Także kolejne punkty na koncie Lowlanders Białystok. Wielkie brawa jeszcze raz. Tomasz Żukowski, numer 45.
Kick off! Kick off!
Piłka została zblokowana. Podwyższenie nieudane. Ale mimo wszystko Lowlanders Białystok prowadzi 19-0. Wielkie brawa.
Druga strona odpowiada! Druga strona odpowiada! Druga strona odpowiada! Kto wygra mecz? Kto? Kto? Teraz wy! Teraz wy!
Kopnięcie w wykonaniu Artura Zalewskiego. Steelers próbują pobiec z piłką jak najdalej. Na razie udaje mi się to. Jakieś flagi lądują na boisku. Zawodnik z Zagłębia Steelers został powstrzymany. Na 40 yardzie Lowlanders Białystok.
Było faulo. Pierwsza próba.
Sędzia pokazuje, że nie było faulu, także Zagłębie Steelers zaczyna z 42 yardu Lowlanders Białystok. Także pierwsza próba i 10 yardów do przejścia.
Piękne zatrzymanie. Lowlanders Białystok bardzo ładnie odczytali zagrywkę przeciwnika i powstrzymali. Zagłębie Steelers zostali cofnięci o 8 yardów, także mają drugą próbę i 18 yardów do przejścia. Są dokładnie na samym środku boiska.
Tylko zwycięstwo! Lowlanders, tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Lowlanders, tylko zwycięstwo!
Głębokie podanie adresowane do zawodnika z numerem 2, jednak podanie niekompletne. Trzecia próba i 18 yardów do przejścia. Nie udało się zdobyć pierwszej próby, także automatycznie czwarta próba. Zaczekajmy, na co zdecydują się zawodnicy Zagłębia Steelers. Czy to będzie punt, czy będą próbowali zdobyć jednak pierwszą próbę?
Let's go defense, let's go! Let's go defense, let's go!
Czwarta próba i 12 yardów.
Let's go defense, let's go! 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 Let's go defense, let's go!
Piłka ląduje w endzonie, co oznacza, że offense Lowlanders Białystok rozpocznie z 20 yarda swoją akcję ofensywną.
Jabari zachowuje piłkę. Podaje. Udało się zdobyć 8 yardów. Bardzo ładnie złapana piłka przez zawodnika z numerem 23. Druga próba i 2 yardy do przejścia. Bardzo ładny bieg rozgrywającego. Udało się zdobyć pierwszą próbę. I tym oto sposobem Lowlanders znaleźli się na 35.
Koniec czwarty, pierwsza próba Lowlanders.
yardzie. Automatycznie skończyła się pierwsza kwarta. Jest zmiana stron.